Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy w grę Harvest punkt I O. No i co, moi drodzy, przeszedłem ostatnią mapkę, yy, mapkę, oczywiście do końca. Nie było to proste. A teraz mamy mapkę, na, która, na której chyba jest prawdopodobnie jeden plon, a mianowicie pomidor. Gramy. Tak? Nie, to jest mieszanka plonów. A może to są losowe plony? Dobra, ale spróbujmy oczywiście wbić stówę. No nie będzie to takie proste. Kształt mapki strasznie utrudnia tutaj grę. No o, nice, teraz będziemy mieli dużo procent. Mhm, myk. No ten zielony coś tu... Może czekajcie. No i niestety, moi drodzy. No to jest, moi drodzy, ostatnia mapka w tej grze, już nie będzie więcej. Może jeszcze nagram jakieś odcinki z tej gry. Może te wbijanie sto procent zrobimy. Zresztą nie wiem sami, czy je zrobię. I <laughs> Jezu, jak się śmieję, głupio rozwaliłem. No cóż, stówę trzeba wbić. Jak się ma ten... Jak nie ma, nie ma się tutaj jeszcze tych, tych power-upów, tych, tych lepszych kombajnów, no to jest strasznie słabo z tym zbieraniem plonów. O, super. Tu, o, tutaj typek ukradł wszystkie plony.
No oczywiście, musiał tu jakiś bot przyjechać. No, może się uda stówę wbić. Zobaczymy, bo tu już mamy dziewięćdziesiąt sześć procent. Jakby się ten Chris nagle fajnie tak rozwalił. No nie, dlaczego? Dlaczego musiało się tak zrobić? No nie. Prawdopodobnie nie będzie już nowych mapek. Zresztą całkiem fajnie, że twórca tak, tak to zostawił. No bo za dużo mapek, jakby tak twórca dodał po prostu yy, tak o trzydzieści mapek, yy, gdzie są losowe, znaczy nie losowe plony, w sensie jest po prostu cały czas zwiększona ilość plonów. A czy losowe plony, jeżeli chodzi po prostu z, z całej gry, no to nie chciałbym grać w taką grę. Ale twórca tutaj na szczęście usunął tamte mapki. No i to jako, jakoś wygląda. O. Tu się pojawiły te wagoniki nagle, bo on plony sobie zbierał, także kolejna głupia porażka. <clears throat> O, super. No i co? Tutaj, gdy, gdy nagram ten, ten odcinek, to chyba ściągnę już Minecrafta. Nagramy wreszcie ten drugi sezon Skyblocka. Ale słabo, tylko trzydzieści procent mam. No tu nic nie ma. O, jest jedno, jeden plon, to ja sobie zabiorę.
Dobra, zbiorę sobie trochę, trochę plonów tutaj, co jest okluzem pozostawione. Dopadnę te dwa boty i będziemy mieli... Będziemy mieli... Co to jest? Będziemy mieć już wszystkie plony. Czyli stówę. Kurde, oczywiście te pojebane boty, które jeżdżą po prostu, kręcą się byle jak, muszą zawsze przeszkadzać. W tej grze nie ma nic bardziej wkurzającego niż te głupie boty. One nie powinny już, jak już padły, to nie powinny już raczej w grze być. Tylko tak o, jeżdżą i tak. Tak zupełnie tak bez celu te boty jeżdżą. Jakby te boty miały jakiś cel, no chyba że celem botów jest zniszczenie gracza albo po prostu wkurzanie go, no to okej. No ale jeżeli to nie jest cel i jest cel, be, bez celu po prostu jeżdżą, no to powinno być to jakoś, no, poprawione, jakaś aktualizacja. Że tak bezsensownie nie jeździły. Przecież jak, jak mamy wszystkie plony, to to wiadomo, że tak będą jeździć. Okej, siedemdziesiąt procent to M dopadniemy. M i tam jeszcze plony są na górze, także... No. Kurde, myślałem, że się ona się ten, że ten jebany bot się rozpierdoli, ale się niestety... Niestety się nie rozjebał. Nie wiem, czy te stówy wbijemy. No ile... Kurwa mać, ile ja mam tego zbierać na update? Teraz w sensie na update, no. Na, na, na lepszy kombajn, no to już jest... Tym małym kombajnem to gówno zebrać idzie. Aż... No teraz to dopiero... Będę mieć dobry kombajn, no teraz. Jeszcze? Dobra, mamy full już.
Uuu, jest, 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 jest. O! O, elega-, elegancko. No nie, nie tak elegancko jak myślałem. Ale jeżeli uda mi się zamknąć tego bota... No właśnie, to plony nigdzie nie, ucie-, nie uciekną żadne. I tu jest prawdopodobnie stuwa. Mamy stówę, elegancko, moi drodzy. Czy rozwalić się, czy, czy, czy tak po prostu jeździć? Zobaczymy, co, co czeka nas yy, pod koniec gry. Stuwa. I co? Czyli to faktycznie ostatnia mapka. Szczerze, to nie wiem, czy nagrywać dłuższy odcinek z tej gry. Ale wiecie, co moglibyśmy zrobić? Skoro i tak to będzie już... Znaczy, to nie jest ostatni odcinek, no to wychodzi, ale... Możemy, ze, możemy pierwsze sto procent zrobić sobie na mapce, na pierwszej mapce w tej grze. Dodatkowo mamy przewagę nad botami, no bo znamy fajne cheaty, fajne bugi. Także spoko. W sumie jakbym miał ten update, gdzie były trzy minuty, to byłoby lepiej, miałbym więcej czasu. Ja w ogóle kształt map pierwszej mapki w grze się zmienił. No, wszystko się tu pozmieniało. Bo ta mapka była bardziej y, takim kwadratem. Z tego co pamiętam. Znowu ten głupi bot. Ale mamy już końcówkę. Wie co, to zbieranie sto procent nawet ciekawie wyjdzie.
No to ja się ty kurwo. Ty, oczywiście wymsknęło mi się. No to cóż, spróbujmy jeszcze raz tę stówę wbić. Dopiero teraz mam lepszy kombajn. A ile zbitych plonów musiałem zebrać? Kur... No widzicie, niestety to tak bywa w tej grze. Według, jakbym w ogóle zmieniłbym boty na graczy w tej grze. Bo ile, ile można grać z botami, no. W ogó-, ogólnie to gry z I O z botami są, yy, prawie każda jest z, z botami, oprócz Agario i chyba Slither kropka i o. Znaczy w Slither kropka i o jest specjalny tryb z botami, ale tak to każda inna gra I O to tylko boty. I każdy bot działa pra-, prawie tak samo, no. W tej grze, no a w Harvest, w Harvest kropka i o to już to jest yy, totalnie widoczne. O, tu się jakiś bot rozwalił, ale fajnie, ale fajnie. Polo, plonów, ale mam plonów. No i dobra, mamy już pięćdziesiąt. No, powiem, że to wyzwanie stu-, zebrania stówy, pro-, e, stówy na każdej mapce to, to, to całkiem fajne wyzwanie. W miarę trudne, no bo tutaj naprawdę trzeba uważać, żeby się nie rozwalić. Trzeba wszystko zebrać. Każdego plona. Każdą pszenicę. I tutaj jest troszkę gorzej, bo tu nie jest osiemdziesiąt, dziesięć procent nam brakuje, co nie? Ale tutaj dziesięć procent to jest, y, gorzej, bo tu cała mapa jest jednego plonu. No i widzicie, przegrałem niestety. I przez kolejnego pojebanego bota, który spierdala. No nie, ucia, jeszcze szmenda jedna będzie uciekała. Także jeszcze jedna próba.
Widzicie, to, to jest coś takiego, że jeden bot ucieka, drugi nas, znaczy drugi nam blokuje drogę, z, tak, zajeżdża nam, żebyśmy nie, mo nie mogli go, do, go dogonić. Może, może to jest celowy, yy, celowo twórca coś takiego zrobił. I znowu bug nie działa, no co jest? Chociaż nie wiecie co? Może nie będę robić tych, tej stówy, stówy, bo to jest jednak wkurwiające, jak tak, ja tak patrzę na to. Dobra, kończymy ten, kończymy ten odcinek. Szczerze pie, pieprz, pieprzyć tę grę. Gdyby logika tych botów została poprawiona, okej, nagrałbym to, ale te, te boty działają tak samo. Mało tego, że działają tak samo, to jeszcze yy, te, co niektóre boty są zbagowane. Na przykład jaki, jakiś bot przez ścianę przejechał normalnie, także fajnie, że twórca tutaj aktualizuje grę, ale te, te update'y nic nie zmieniają w tej grze. To jest wszystko to samo. No czasami tutaj się coś nowego pojawi, ale, ale rzadko się takie rzeczy dzieją. No cóż, przeszliśmy grę, no może nie każda mapa ma stówę, ale na większości jest, no, no i na większości, na kilku jest stówka. Także jeżeli ten odcineczek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzedni film, na następny, do następnego, na razie cześć, hej hej. I koniecznie subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawiajcie łapeczki w górę. I moi drodzy, nie będę usuwać tej gry. Będę czekać, może dojdą jakieś, jakieś aktualizacje, może twórca zobaczy, że, że serio te boty są zbyt głupie. I coś się tutaj poprawi, może dojdzie, jak, jeżeli dojdzie jakaś, jakaś aktualizacja, nowe mapki, to ja z chęcią nagram dla was odcinki, ale na razie no nie ma tutaj nic do pokazywania i tak naprawdę no ja już teraz chyba będę lecieć, moi drodzy, pobierać jakieś gry, no, no nowe takie, w sensie, wiecie, od ketchupu, bo od ketchupu mamy przecież wyzwanie nagrania wszystkich gier, które sam sobie rzuciłem. Także co, do następnego elo.